To jest podcast Youtro by Netia. Powiedz mi, czy ty widzisz jakieś zagrożenia ze strony technologii w dzisiejszym biznesowym środowisku? Może są jakieś takie trendy, które zmienią funkcjonowanie może bardziej biznesu, a może bardziej właśnie nas jako zwykłe społeczeństwo. Jak ty to postrzegasz?
Wiesz co, ja dla biznesu nie widzę żadnych zagrożeń ze strony technologii.
Mhm.
Po prostu biznes się zmienia i tyle. No, 100 lat temu, czy tam nawet 100 lat temu z układem, powszechne były zakłady, które, nie wiem, wytwarzały i naprawiały koła drewniane do powozów czy ówczesnych samochodów. Dzisiaj tego nie ma i nikt za tym nie płacze, tak?
Mhm.
Za to na każdym rogu w mieście masz wulkanizatora, wymianę opon i tak dalej, nie? I tu jest to normalne. Może się okazać, że za 100 lat nie będzie samochody nie będą mieć kół, bo albo będą latać, albo będą się poruszać na jakiejś poduszce powietrznej, czy czymkolwiek takim, czy grawitacyjnej. No i to też zniknie i tyle, tak? Natomiast to, co widzę gdzieś, oprócz takiego może scenariusza rodem z Terminatora, który myślę, że jeśli by zaistniał, to nie będzie wyglądał tak jak w Terminatorze, tylko po prostu będzie jakaś sztuczna inteligencja, o której my nie będziemy mieć świadomości, ona będzie istnieć w jakiejś powiedzmy sieci komputerowej i będzie walczyć z człowiekiem o przetrwanie w taki sposób, że człowiek może nie mieć świadomości nawet, że to się będzie działo.
Mhm. Mhm.
To oprócz tego nie widzę tutaj zagrożeń, natomiast wydaje mi się, że są pewne zagrożenia dla ludzi, tak?
Mhm.
Czyli mamy na przykład skutecznie rośnie nam pokolenie wychowane na tabletach jedzeniu śmieciowym, nie? I no to wynika z technologii, tak? Dostęp, no, <laughs> mamy tablet, który jeszcze 50 lat temu wydawał się science fiction, tak? Że może być tak mały, że tak powiem w cudzysłowie, telewizorek, na którym jest dostęp do telewizji, ale nie do telewizji dwukanałowej, w której o 19 jest wieczorynka, a potem, że tak powiem, do kąpania i do spania, jak było za mojej młodości, tylko gdzie masz dostęp do w zasadzie nieskończonej ilości bajek, które masz po prostu na żądanie, tak?
Mhm.
I możesz to oglądać na okrągło, dopóki prądu ci wystarczy, tak? No i kolejnym zagrożeniem, jakie widzę od strony technologii, ale może nie do biznesu, tylko dla ludzi, no to jest postępująca gigantyczna inwigilacja, tak?
Mhm.
I to wszyscy się w cudzysłowie w negatywny sposób gdzieś tam zachwycają systemem chińskim, który po prostu potrafi śledzić obywateli i tam jest jakaś taka apka typu Facebook, która jakieś punkty się tam zbiera, nie, no ale to służy do inwigilacji, tak?
Mhm.
I do sterowania społeczeństwem. Natomiast no, ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że nie wiem, korzystamy sobie z nawigacji, bardzo się cieszymy, że nam wyświetla korki, no ale skąd ta nawigacja wie, że tam są korki?
No oczywiście.
No z innych użytkowników, którzy po prostu na drodze z ograniczeniem do 50 na godzinę poruszają się z prędkością 3 na godzinę. Jest tam jakiś algorytm, który sobie to, że tak powiem, przelicza i pokazuje to, że hej, ta droga jest na czerwono, tam jest korek. No i nie chcę snuć już jakiś tam, że tak powiem, do tego, no ale możemy sobie wyobrazić jakby co jest możliwe z perspektywy firmy, która posiada informacje na temat tego, gdzie są obywatele, kto jest gdzie. No przecież wydaje mi się, że z dużym prawdopodobieństwem na przykład właściciel sieci telefonicznej może się teraz zorientować, gdzie jestem ja czy ty, bo nasz telefon jest zalogowany do jakiegoś BTS-u.
Mhm. No oczywiście.
Już pomijam fakt podsłuchiwania korespondencji, takich rzeczy, to też jest możliwe. No dawniej po prostu nie było możliwości technologicznych, tak? To znaczy jak się chciało z kimś porozmawiać, to albo przez telefon, albo osobiście, nie? Natomiast w tej chwili mamy jakieś, nie wiem, messengery, internet. To nie jest wbrew pozorom tak trudno, że tak powiem, wszystko podsłuchiwać.
Słuchać nas możesz na iTunes, Spotify i Spreaker oraz na biznes.netia.pl.
Drop.